Nazywam się Sławomir Rożek, jestem jednym z założycieli firmy Spółka Inżynierów SIM. Firmę założyliśmy w 1992 roku, czyli 30 lat temu. Przez cały czas naszej działalności zajmujemy się opracowywaniem systemów informatycznych opartych o własny sprzęt elektroniczny projektowany również u nas. W tej chwili zatrudniamy około 50 pracowników, którzy zajmują się właśnie oprogramowaniem, konstrukcją elektroniki całych systemów. Firma pracuje głównie w trzech obszarach. Są to autorskie systemy rejestracji rozmów, autorskie systemy automatyki budynkowej, głównie sterowanie oświetleniem oraz produkcja urządzeń na zlecenie i R&D. W ciągu 30 lat zrealizowaliśmy ponad 8000 wdrożeń naszych systemów i produktów. Pracowaliśmy w wielu krajach na świecie, między innymi w Indonezji, Grecji, Hiszpanii, Niemczech, Stanach Zjednoczonych. Jednym z ciekawszych miejsc, gdzie instalowaliśmy nasze rejestratory rozmów, jest siedziba nowojorskiej policji.
30 lat minęło jak z bicza trzask. W tym czasie zrealizowaliśmy setki projektów. Ostatnim naszym dzieckiem jest system COMATIQ, który służy do sterowania oświetleniem. Wykorzystaliśmy w nim całe nasze doświadczenie w zakresie projektowania systemów, zarówno w zakresie elektroniki, oprogramowania, interfejsu użytkownika, sposobu komunikacji z użytkownikiem i wszystkiego, co spodziewałby się klient w latach 20. XXI wieku. Nasz sukces był możliwy dzięki zaangażowaniu naszych pracowników, partnerów, cierpliwości rodzin pracowników, setek i wręcz tysięcy osób. Chcieliśmy serdecznie podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w ten projekt.